Siema, witajcie, jestem Tariel i witam was w Hearthstone'ie i to jest kolejna nasza przygoda z areną serii Lord Areny. I zobaczymy, czy tym razem będę Lordem Areny. A oczywiście płacimy za pieniądze, nieprawdziwe. Ostatnio mieliśmy kapłana, to pójdziemy w Paladyna.
Będę ci służyć.
Bo tak. Dobra, ta pierwsza część będzie na przykład o tworzeniu kart naszej talii, a potem dwa mecze i w następnej części zobaczymy, jak pójdzie nam dalej. Ok, mamy nożownika, to wiadomo, że to musi być pomsta, sekret i tutaj możemy mieć postać z prowokacji, raczej z boską tarczą, albo dać postaci boską tarczę plus 3 do ataku. No to już wiadomo. Boska tarcza, dlatego mecha, będziemy mieli smoka i wiadomo, szarża to jest najsłabszy z szarż w ogóle. Nie wiem, takie coś stworzyli. To może być fajne. Oczywiście Murlok Rycerz. Jedna z najpotężniejszych kart w tej grze teraz. Inspiracja, bo to będziemy używać często. Może mecha zrobimy. Ok, coś rzadkiego. Daj stronnikom plus 1, 1. No to tak średnio, bo nigdy nie wiadomo, czy będziemy mieli tyle wystarczająco stronników, żeby nam to wystarczyło. Ale lepiej prowokacja, bo na razie jej nie ma. A kolejna prowokacja na początek. Teraz coś silniejszego. Kolejny murlok. Rycerz. Giermek albo leczenie. Albo coś takiego. Coś takiego. Może Wichajm? Ile mam tych mechów? 1, 2. No dobra, to weźmiemy tego, żeby nam kolejne mechy dalej. To albo to. A weźmy to. Lodowego olbrzyma. Jeszcze tym nie grałem. Murlok czy smok lepszy? Kolejny murlok, ale tego raczej już nie chcemy. Może weźmiemy starą metę. Pomsta, piratów nie mamy. Ogr mięśniak, lepiej bufy. Jajo. To się przyda.
No, szału nie ma. To jest dobra karta. Leczenie, bum bum, czy atak? Może leczenie. O, tu już coś widzicie, układa się ciekawą opcję. Kolejny mech, bo już mam tego Wichajsmara. To się przyda. Prowokacji chyba już mam ile? 2, 2, 3, 4. Nie. Jak ja liczę? 3. Może jeszcze jednak przyda się i będzie wystarczająco. Boska tarcza kolejna. Obszarówka. To jest dobre. No i przedostatnia karta. Albo to. I ostatnia karta. To nam się nie przyda, bo nie ma żadnej postaci, która by wyciszała. To może być ciekawe, albo może być to ciekawe, ponieważ mam dwóch rycerzy murloków. Ale myślę, że to będzie lepsze. Dobra, ta talia ma jakiś sens. Nie to, co było ostatnio w przypadku Kłona. Ma jakieś ręce i nogi, mamy jakiś plan. Dużo giemlków, inspiracji, murloki i bufowanie. I boskie tarcze. No to powinno być dobrze. Złote karty można odczarować.
Uther kontra Uther!
Uther.
Będę walczyć z honorem. Sprawiedliwość żąda pomsty.
Dobra, początek, początek. Początek. Weźmy tego mistrza, schowajmy na potem. Okej, początek mamy jako taki. Zostawimy go, żeby stał, a potem wrzucimy z tym. I pójdziemy tak. Aha, no. Bywa i tak. Chyba że zrobimy monetę i rzucimy prowokację. Szkoda marnować inną jednostkę, jak już można zniszczyć jego i jeszcze tylko obrażenia. No widzicie, głupi człowiek.
Czekam na rozkaz.
Dobra. No to lecimy z tym. O, bijemy po twarzy. Niech sam zaatakuje.
Czas na łomot. Zrobimy tak. Zrobimy tak.
Mogę naprawić wszystko.
I po twarzy. No bo nie zabije, tak, a pozostanie mu 4-1 i jeszcze więcej szkód narobi.
Gotowe.
O. To było piękne. Okej. Zobaczymy, co teraz myśli. Takie coś. Aha. O, pójdziemy w tego mecha. Po twarzy, po twarzy. Z inspiracjami jest taki problem, że trzeba na przykład mieć tutaj widzicie 3 i plus 2, żebyśmy mogli to użyć. I wtedy na przykład już mamy jakąś kombinację, bo tak jeśli ustawimy tę postać, no to ona po prostu zginie bardzo szybko, bo przecież się skombinuje, że coś jest nie tak i zniszczy nam szybko tą jednostkę. A tak dzięki temu możemy już zastosować jakieś combo i mieć problem. A potem możemy wrzucić właśnie tego tresera rumaków. Ale widzimy, że tutaj nasz konsult...
Pozwól mi się zastanowić.
A debili takie głupie wymyślają. O, będzie bolał. Dobierz kartę i sobie obrażenia równej kosztowi. O, to ładnie weszło.
Gotowe.
Co prawda ma on teraz leczenia, więc najlepiej jakbyśmy użyli tego. Wtedy zamienimy jego życie z atakiem i będzie już po fontannie. I możemy wtedy użyć na przykład tego rekrutera. Albo tego. Albo tego i tego. Zobaczymy, co on wystawi ciekawego.
Capisz jak trędowaty gnoj.
O, prowokacja. No dobra, niech będzie prowokacja.
Czekam na rozkazy. Zapisz się już dziś.
Sprawiedliwość.
Dobra, możemy teraz użyć rycerza Murloka. Mamy szansę zawsze, że wystawi się kolejny rycerz Murlok.
Gotowe.
Tak jak mówiłem. Czyli jeśli wrzucę jeszcze raz, <laughs> to będzie 4. Tak samo planszę mogę zostawić tych murloków. Ale chyba nie będzie mi to dane.
Była murlokiem.
Nieprawda, co on mówi. Przydałaby się teraz obszarówka. Dobra, może zrobimy tak.
O, witaj.
Czekam na rozkaz. Czekam na rozkaz. Na koń!
To ładne combo, tylko on pewnie mi to wszystko zniszczy, rzuci obszarówkę albo jakieś inne dziadostwo. No właśnie, mówiłem.
Przemówi do mnie ból.
Dobra, przydałoby się uleczyć się, bo zginiemy.
Czekam na rozkaz.
Może murloka, ale nie starczy mi na combo, także. Rzucimy tak, tak.
Czekam na rozkaz. Do walki! Do walki!
I mamy spokój. I potem możemy jechać z murlokiem i bum bum bum. Po twarzy mu.
Tak sobie myślę.
No za dużo myślisz, kolego. Kolejny co za mula. A w diablu ludzie grają. Dlaczego ja ty?
Kim jestem? Nie twoja sprawa.
Czyżby to była choinka teraz? Aha, on nie ma sekretów. No trudno.
Muszę się śpieszyć.
No trudno, nie ma sekretów, nie ma choinki.
Czekam na rozkaz.
No, ty desperaty.
Lubię najazdy.
Kupię najazdy.
Czekam na rozkaz. Gotowe.
No zobaczymy, czy pójdzie na twarz, czy zabiję tego i poda na twarz. Ja puszczam twarz. Smoki ma?
Czekam na rozkaz.
O jest. Dobra, zagramy sekret. Zabiję Murloka.
Czekam na rozkaz.
Zobaczymy, co będzie.
Gotowe.
Może jakaś legendarka. Może. Legendarka Murlok, nigdy. Po co?
Burcie.
O nie. Jeszcze się uleczy na maksa.
Prawda jest moją tarczą.
Nie mogę tego zrobić.
Jakie?
Bez obaw, słonka! Kawaleria przybywa! Iść tam!
Nie, poczekaj. Szkoda marnować boskiej tarczy.
Pozwól mi się zastanowić.
Jest strasznie za daleko gdzieś.
Lubię najazdy. Czekam na rozkaz. Czekam na rozkaz.
Iść tam!
Do walki!
Ale jednak mogłem wziąć ten sekret, co daje +1 wszystkim na początku tury. A jednak człowiek głupi.
Czekam na rozkaz.
Jest. No, póki nie rozwalę tej prowokacji, no to ten Kalwadir rozwali.
Jak na małego robota potrafię nieźle przywalić.
Dobra, mam jedną prowokację.
Ekstra miejsce!
Czekam na rozkaz. Do walki!
<laughs> Zamroczy cię mrok.
No nie, już tego nie wygram.
Dobre zagranie.
Ten sobie blokuje tego i weźmie 10.
Czekam na rozkaz.
No. Porażka. Dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę. To był pierwszy odcinek z Paladyna i Lorda Areny. Zobaczymy się następnym razem. Mam nadzieję, że ta karta, właściwie talia, przyniesie więcej szczęścia i no też to było blisko, ale było daleko.